To był zwykły dzień, kiedy wpadłam na pomysł, że zamiast grupy na fejsie założę Discordowy serwer.
Let's do this.
Nigdy wcześniej nie stworzyłam takiego serwera, mało nawet korzystałam z Discorda, a musiałam stworzyć sekcje, kanały, ustawić role, stworzyć tryb prywatny i sprawić, aby to wszystko działało. Wstawiłam ankietę na Instagram Stories, entuzjazm był, więc no nic, jak trzeba, to trzeba. I tak to się zaczęło. Teraz emoji wydają się czymś naturalnym w tekście cyfrowym, ale nie zawsze tak było. Kiedyś używano tylko znaków tekstowych, np. średnika i nawiasu lub dwukropka, myślnika i nawiasu, lub czarno-białych emoji z czcionki Wingdings. Te, które znasz z Gmaila, YouTube'a, Androida i innych aplikacji, pochodzą z projektu Noto, rozpoczętym w 2012 roku. Wersja Unicode 15 definiuje 3664 takich ikon. Największą kategorią wśród nich jest People and Body. Ludzie po prostu lubią widzieć ludzkie twarze, choćby w takiej uproszczonej formie. Dlatego teraz trudno wyobrazić sobie komentarze na mediach społecznościowych bez emotek. Taka wiadomość, nawet gdy nie jest ofensywna, ale nie zawiera emoji, niektórym jawi się jako mniej przyjazna. Napiszę do chłopaka, czy tęskni. Jaką by tu dać emoji? No niech będzie ta. Już mnie nie kocha. Dlatego tak istotnym elementem Twojego serwera będą emoji. Nie lekceważ ich, bo są naturalnym alfabetem języka internetowego. Wróćmy jednak do tworzenia serwera. Chciałam, aby miał on unikatowe emotki. Zresztą, jak powiedział mój kolega, podejdź do zakładania Discorda od razu profesjonalnie.
Zanim przeszłam do emotikon, ustawiłam inne rzeczy na serwerze. Ty też tak zrób, zanim zaczniesz tworzyć emoji, a wtedy zaoszczędzisz sporo czasu.
Na początku ustal, jaki będzie jego ogólny klimat, czy nawiązuje do jakiegoś uniwersum, czy będzie słodko, czy raczej mrocznie. Mój serwer nawiązuje do Alicji w Krainie Czarów, bo taki vibe ma mój newsletter o digital paintingu. Dodałam odpowiednie kanały, dzięki temu widzisz, jakie ikony będą Ci potrzebne. Na kanale zasady potrzebowałam na przykład kciuka w górę, przy pomocy którego akceptuje się regulamin. Wypełniłam te zasady treścią, w której wyłapałam, jakie emoji będą mi potrzebne. Trochę się tutaj zapędziłam, ale opowiem Ci o tym, gdy przejdziemy do 7 zasad tworzenia emoji. Obmyśliłam też role wraz z ich poziomami dostępu. Takie działania warto wykonać, zanim rozpoczniesz pracę nad rysowaniem emoji.
Brzmi prosto, ale wcale takie nie było. Nigdy wcześniej nie tworzyłam serwera na Discordzie, więc nie wiedziałam, co się ma na nim znaleźć, po co mi w ogóle te boty i jak je ustawić, jak sprawić, żeby serwer nie był widziany przez wszystkich, jak ograniczyć pewne role i zachowania adekwatne do tych roli, tak aby niektórzy mogli na przykład widzieć, ale nie pisać, niektórzy pisać, ale nie widzieć, a inni widzieć i pisać. Po co mi w ogóle kanał z tymi rolami, które samodzielnie się wybiera? Nie mogłam pojąć tego bardzo długi czas, dopiero koleżanka mi uświadomiła. No i do teraz jeszcze nie zrobiłam kanału z tym związanego. To wszystko brzmiało jak zagadnienia na egzamin.
Ale przypomniałam sobie, że mam pewien feature. Magistra informatyki.
Więc skoro pisałam w assemblerze, to ustawienie Discorda nie może być chyba takie trudne.
I faktycznie okazało się, że wszystko tam jest logicznie przemyślane, więc da się wszystko ustawić. Trochę to trwa, ale dałam sobie na to tydzień. Wszelkie rzeczy warto potem przetestować na drugim koncie. Tak też zrobiłam. I dopiero po tym całym procesie, gdy serwer był gotowy, przystąpiłam do budowania emoji. Zasada pierwsza. Nie ma sensu zawierać w emoji wszystkich emocji. Dlatego zanim zaczniesz, wybierz emoji, które narysujesz. Możesz podpytać swoją społeczność, na przykład na Instagramie, jakich emotek najczęściej używają. Albo podejrzeć inne serwery i zobaczyć, które emotki cieszą się największym zainteresowaniem. Albo zapytać czata GPT. Zbierz je wszystkie i nie rysuj tych, które są do siebie podobne, ale raczej reprezentują skrajne emocje. Dobrze, jeżeli będą jak najbardziej różnorodne. Narysowane przez Ciebie emoji wpływają na klimat serwera. Jeśli są tam same ofensywne ikony, no to ludzie będą się zachowywać na tym serwerze inaczej, niż jak będą mieli do wyboru same miłe, prawda? Zasada druga. Rysuj na kwadratowym, przezroczystym tle. Nie chcesz przecież, by Twoje emoji pojawiały się na białym tle na Discordzie. Co prawda na Discorda możesz wstawić emoji maksymalnie o wymiarach 128 na 128 pikseli, ale nie zaszkodzi narysować większych. Nigdy nie wiesz, do czego mogą Ci się one przydać w lepszej rozdzielczości, na przykład na stronę czy na miniaturę na YouTubie. Ja wybrałam format 512 na 512 pikseli, poza tym lubię rysować na płótnach z większą rozdzielczością. Zasada trzecia. Klarowny i wyolbrzymiony przekaz. Zbierz referencje innych ikon, które Ci się podobają. Ja będę rysowała króliczka, więc referencje z króliczkami oczywiście bardzo mi pomogą. Do tego dołożyłam referencje z kotkami i każdy z tych obrazków wyolbrzymia daną emocję. I o to właśnie mi chodzi. Przekaz musi być klarowny. Ktoś, gdy patrzy na emotkę, musi od razu wiedzieć, o jaką emocję chodzi. Nie stosuj tutaj dwuznacznych min, które mogą być odczytane przez każdego inaczej.
Obok mam też przykłady emotek z dwóch innych serwerów artystów, od Loish i Nocturne. Ej, czy wiesz, że możesz dołączyć za darmo do mojego serwera Discordowego? Wejdź po prostu w link w opisie, a później napisz kilka słów o sobie na kanale Przedstaw się. Na kanale Gotowe Prace wstaw swoje rysunki. Zasada czwarta. Zaplanuj stylistykę emotikon. U mnie będą lekkie nawiązania do Alicji w Krainie Czarów, dlatego motywem głównym uczynię białego króliczka. Narysuję też symbole kart, kilka liter do ankiet i kapelusze. Dzięki tym symbolom przeniosę uczestników serwera do innego bajkowego świata. Wszystkie rysowane przeze mnie emoji oscylują wokół koloru różowego i fioletowego. To są trzy moje główne kolory mArtu i właśnie z nich stworzyłam kolory bullet pointów i serc. Wybranie określonej palety, jednej postaci albo stylu sprawi, że cały zestaw ikon będzie spójny. Zasada piąta. Rysuj tylko najpotrzebniejsze elementy, które wspierają przekaz emoji. Nie wymyślaj koła na nowo, ale wykorzystaj powszechne symbole, takie jak łzy, rumiane policzki, serduszka. Inspiruj się genialnością tej prostoty. Jeśli coś możesz przedstawić jednym elementem, to nie ma sensu rysować więcej. Na przykład, żeby pokazać, że królik po lewej płacze ze śmiechu, to wystarczą do tego trzy łzy, nie ma potrzeby rysować ich więcej. Natomiast jeżeli chodzi o królika po prawej, to zorientowałam się, że dorysowanie mu wąsów wcale nie pomaga w pokazaniu tego, że się rumieni. Okazały się zbyteczne. W oddaleniu królik lepiej wyglądał bez wąsów. Nie cieniuję mocno króliczka, ale dodaję tylko niezbędne linie i cienie. Możesz stosować grubsze linie jako kontur, a cieńsze wewnątrz, aby dorobić szczegóły. Nie przesadzaj jednak z nimi. Aby emotka była wyrazista, podkreśl cienie grubszymi liniami. Pamiętaj, że ważniejsze od tego, czy dany rysunek jest ładny po zbliżeniu, jest to, czy czytelny jest w oddaleniu. I tej zasady się trzymaj. Zapamiętaj, simplicity is the best form of efficiency in design and life. Zasada szósta. Dopasuj emoji do Discorda. Co jakiś czas oddalaj mocno płótno, aby miało mniej więcej rozmiary emoji na Discordzie. Upewnij się, że wszystkie elementy są dobrze widoczne w takim oddaleniu. Jeśli nie są, zrezygnuj z niektórych z nich, pogrub najważniejsze linie albo zacznij od nowa, robiąc zarys w dużym oddaleniu. Możesz ustawić nawet okno platformy obok, aby lepiej sobie wyobrazić emoji na Discordzie. Pod rysunkiem ustawiam kolor tła na Discordzie, aby zobaczyć, jak emotka prezentuje się na ciemnym tle. Patrzę też na to, jak prezentuje się na białym, w razie gdyby jakiś ewenement używał Discorda z jasną skórką. Króliczek jest biały, więc żeby nie zlewał się z białym tłem, muszę dodać mu ciemne kontury, które w wersji ciemnej będą niewidoczne.
Zasada siódma. Powiększ emoji do granic kwadratu. Dzięki temu będą bardziej widoczne, bo kompletnie wypełnią całą dostępną przestrzeń. Zapisz w formacie PNG i nadaj emotkom proste, uniwersalne nazwy. Najlepiej, jeśli nie będą zawierały polskich znaków lub będą po angielsku. Tych nazw mogą później używać uczestnicy serwera, więc zrób je krótkie i jednoznaczne. Pora wstawić nasze emoji na serwer. Przejdźmy do zakładki ustawienia serwera, a następnie wybierzmy emoji. Discord zaleca, żeby były formatu JPG, PNG albo GIF. Proponuję rozmiar pliku 256 KB i staraj się go nie przekraczać, ponieważ jeżeli dasz za duży plik, no to skompresowane emoji może stracić na jakości. Zalecane wymiary to 128 na 128 pikseli. Gdy Twoje emotki się wgrają, możesz zmienić ich nazwy. Aby użyć emotek na kanałach, wciśnij plus i wybierz je z listy, albo napisz dwukropek, a po nim nazwę danej emoji.
Oczywiście po drodze zdarzyło mi się trochę faili z samymi emotkami. Na przykład narysowałam emotki rul, a okazało się, że można ich używać tylko w wersji Nitro. Nie mam wersji Nitro.
Wykorzystałam je jednak w treści najważniejszych postów, więc nie ma tragedii. Poza tym może kiedyś się przydadzą.
Zawsze najpierw upewnij się, że dana emotka będzie Ci potrzebna. No chyba że narysowanie 100 nie jest dla Ciebie żadnym problemem.
Zestaw ikon, który zrobiłam, pewnie jeszcze się wzbogaci. Nie chcę rysować wielu niepotrzebnych ikon, dlatego poczekam na pierwszych uczestników serwera i będę słuchać ich potrzeb.
Serwer mART stworzyłam dla uczestników moich kursów, żeby w ten sposób stworzyć dla nich miejsce wspólnej nauki i motywacji. Kursy te to Stylizuj z mART, Naucz się rysować w 5 dni i Digital mART, który wyjdzie pod koniec tego roku, czyli 2023. Mam nadzieję. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa!